No. Ciekawie, ciekawie. Halo, halo, witam serdecznie. Ciekawe, czy mnie widać, czy mnie już słychać, jakkolwiek. O, jest czat nawet. Muszę sobie sprawdzić. Bo tutaj widzicie, live'y po wielu, wielu, naprawdę wielu latach. Może w końcu wrócą na salony. Halo, halo, witam bardzo serdecznie. Czy mnie słychać, czy mnie widać? Oto jest pytanie. Zobacz kanał. Ciekawe, ciekawe. Coś tam niby trwa. Na żywo, okej. Hmm. Witam serdecznie, jak się macie? <laughs> Ciekawe, czy ktokolwiek jest, czy nikogo nie ma. Nie wiem, czy to działa w ogóle, to jest standardowe pytanie. Już tak dawno mnie tutaj nie było na żywo, że ciężko stwierdzić. Fajnie, jakby jakaś osoba się pojawiła na żywo. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Śmiem twierdzić,